Wygrywamy na inaugurację letnich sparingów z Odrą Opole 2-0. Ze mną jest trener drużyny Polonii Ryszard Wieczorek. Panie trenerze, zanim zapytam pana o debiut tutaj w barwach Polonii, szukałem pana ostatniego meczu tutaj w Opolu i doszukałem się. Było to 20 maja 2017 roku. Prowadził pan wówczas Kotwicę Kołobrzeg i był pan jednym z zaledwie dwóch trenerów, którym udało się tutaj wygrać. Sytuacja powtórzyła się również i dzisiaj. Przypomnę tylko, że w składzie Odry był wówczas taki napastnik jak Dawid Wolny, który dzisiaj przywdziewa trykot Polonii. Zatem chciałem się zapytać, czy pan pamięta coś z tamtego spotkania, czy stało się coś takiego wtedy, że zapadło panu w pamięci do dzisiaj?
Tak, pamiętam bardzo dobrze ten mecz, bo Odra była bardzo mocnym zespołem na ten czas. Myśmy walczyli o utrzymanie i przyjechaliśmy tu na pewno jako zespół słabszy, chociaż patrząc przez pryzmat tabeli. Natomiast boisko to zweryfikowało, rozegraliśmy tu bardzo dobry mecz, ja go bardzo dobrze pamiętam, bo w tym meczu zmieniliśmy ustawienie. Trochę zaskoczyliśmy gospodarzy. Pamiętam, trenerem wtedy był trener Furlepa i po meczu mówił, że nie mogli sobie z tym wszystkim poradzić. Graliśmy dobry mecz, wygraliśmy, pamiętam ten mecz.
Z przeszłości przechodzimy zatem do teraźniejszości. Jest to pana dzisiaj debiut w barwach Polonii, zwycięski trzeba to nazwać, i na trudnym terenie, jakim jest tutaj stadion Odry. Jak pan podsumuje to dzisiejsze spotkanie?
No, trzeba podsumować w różnych aspektach, bo na pewno to są dwa różne okresy, i Polonia, i Odra Opole. Odra ma za tydzień ligę. My zaczęliśmy okres przygotowawczy, ale tej różnicy nie było widać. Może powiem nawet przekornie, że w wielu fragmentach byliśmy groźniejsi, mieliśmy lepsze możliwości do zdobycia bramki. To też się działo. Strzeliliśmy dwie. Mieliśmy jeszcze fajne sytuacje na kolejne. No, tylko się cieszyć, że w tym okresie zespół przede wszystkim pod względem wybiegania zaprezentował się dobrze. Na pewno będziemy w tą stronę szli, żeby tak było. Mamy trochę czasu do ligi. Zespół potrzebuje na pewno zgrywania, bo jesteśmy na takim etapie. Dużo nowych chłopaków, ale widać duży potencjał. Ja widzę ten potencjał i w związku z tym, że ten potencjał w Polonii jest, no to też doszedłem do wniosku, że musimy szukać rozwiązań taktycznych. Te rozwiązanie taktyczne to jest zmiana ustawienia na dzisiejszy mecz. Graliśmy trójką, graliśmy Z pewnymi, bym powiedział, wykorzystaniem właśnie tych nowych zawodników, komponowanie. No i jestem pełen nadziei, że można w tą stronę iść. Zobaczymy, rywalizacja jest dosyć duża, jest dużo chłopaków, ale na pewno przyjdą trudniejsze momenty i właśnie w tych trudnych momentach musimy być zwarci, gotowi do tych wyzwań, które oczekujemy w lidze, bo to liga wszystko weryfikuje. Na starcie dobrze to wyglądało, nawet można powiedzieć, że jestem mile zaskoczony, że tak szybko przeszliśmy na inne ustawienie i dzisiaj w miarę to funkcjonowało. Oczywiście nie ma tak, że wszystko grało tak jak trzeba. Dużo trzeba pracować nie tylko nad motoryką, ale również nad taktyką. Także nic, tylko do przodu.
Czyli z optymizmem kierujemy się już w stronę kolejnego spotkania kontrolnego, jakim będzie mecz z Rozwojem.
Tak, za tydzień mamy kolejny sparing, a w międzyczasie szereg pracy. W przyszłym tygodniu podwójne zajęcia, 2 razy w tygodniu. Mamy badania wydolnościowe. Musimy skontrolować, na co stać ten zespół, żeby ustawić jeszcze lepiej pod względem taktycznym. Także zobaczymy, co przyniesie nam tydzień i jak będzie za tydzień w meczu z Rozwojem.
Z nami jest również Lucjan Zieliński, nowa twarz w zespole Polonii. Lucjan, przed tobą, za tobą właściwie już debiut w zespole Polonii Bytom i jeszcze na dodatek z bramką. Gratulacje za dzisiejsze spotkanie. Powiedz, jak z twojej perspektywy przebiegało to spotkanie?
No, w pierwszej połowie uważam, że pierwsza drużyna nasza, co wyszła, mocno zdominowała spotkanie piłkarsko. W drugiej już połowie drużyna z Odry zrobiła dużo zmian, też w czasie połowy robili zmiany. Mieli tak wizualną przewagę, a tak naprawdę nie stworzyli sobie z tego żadnych groźnych sytuacji. My robiliśmy fajne kontry, też mieliśmy momenty, że potrafiliśmy się utrzymać na ich połowie. Cieszy to, bo byliśmy po bardzo ciężkim tygodniu i to jest zadowalające, że potrafimy z pierwszoligowcem tak naprawdę momentami, a nawet w pierwszej połowie większość dyktować nasze warunki gry.
Jesteś troszkę zaskoczony postawą gospodarzy, bo trener Wieczorek też słusznie zauważył, że za tydzień tak naprawdę Odra rozpoczyna zmagania ligowe, a dla was to był dopiero, dla was ten mecz dzisiejszy był zwieńczeniem pierwszego tygodnia ciężkich, tak jak powiedziałeś, okresu przygotowawczego.
Ciężko mi tak oceniać Odrę i w jakim są okresie przygotowawczym, tak chcę trochę spojrzeć na nas, że tak naprawdę my się powinniśmy cieszyć, że my po takim ciężkim tygodniu i dopiero po tym, że zespół się scala, poznaje, potrafimy zagrać już jak rozumiejący się zespół i to cieszy i mam nadzieję, że pod koniec okresu aż do ligi będziemy grali na tym samym poziomie, utrzymamy tą samą koncentrację, to nikt nam nie zagrozi.
Właśnie, powiedz mi jeszcze, bo nie mieliśmy okazji wcześniej ze sobą porozmawiać. Jesteś tutaj w zespole od niedawna, za tobą, tak jak powiedziałeś, pierwszy tydzień tutaj pracy. Jak czujesz się w Bytomiu w Polonii?
Ja już na Śląsku byłem, czuję te szatnie, wiem, jak to jest i bardzo mi się podoba, są mega życzliwi zawodnicy, co nie zawsze jest w każdej szatni, co pomaga też właśnie w aklimatyzacji na boisku i to bardzo cieszy. Bardzo dobrze się czuję i mam nadzieję, że będę czuł się tak dalej i żeby były zwycięstwa i wszystko, to każdy będzie szczęśliwy i wesoły.
Słówko jeszcze na temat dzisiejszego spotkania. Zagraliśmy dzisiaj troszeczkę innym ustawieniu, trójką defensorów, ale także trójką z przodu. Ty dobrze czujesz się na bokach pomocy, ale dzisiaj również tą bramką na 2-0, którą wykończyłeś jak rasowy napastnik, pokazałeś, że pozycja dziewiątki no nie jest ci obca.
No tak, no w Kluczborku w drugiej rundzie grałem połowę sezonu na ataku, połowę na skrzydle. Ogólnie ofensywne pozycje nie są mi obce. Wiadomo, że lepiej czuję się przy linii, ale przy tym systemie jest nas bardzo dużo w polu karnym i to cieszy, że każdy strzał zbity, to my tam jesteśmy i nie uważam, że czułem się dzisiaj źle w tym systemie, a nawet momentami mogłem swoje atuty, czyli szybkość, zwrotność pokazać i też uważam, że ten system mi służy i jeśli będziemy go dalej trenować, ulepszać, to będzie coraz lepiej.